Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w naszym Świebodzin24 online występuje pan radny Krzysztof Tomalak, wieloletni zastępca burmistrza Świebodzina, samorządowiec od wielu, wielu lat oraz przewodniczący Komisji Planu i Budżetu. Witamy, panie radny.
Witam serdecznie wszystkich Państwa.
Panie radny, w 2018 roku po wielu latach rządów następuje zmiana na stanowisku burmistrza Świebodzina. Odchodzi pan Dariusz Bekisz, przychodzi pan Tomasz Sielicki. Jak pan ocenia zmianę w roku 2018?
No, nasi mieszkańcy, wyborcy podjęli taką decyzję. To trzeba uszanować, to była wola po prostu naszych wyborców. Być może się zdarzyło tak, że troszkę za długo byliśmy na stanowiskach i ludzie postanowili dać szansę innej osobie.
No ale w trakcie kampanii pojawiła się tak zwana czarna ulotka. Czy skomentuje pan to? Czy ona miała jakiś wpływ?
Najlepszym komentarzem
Czy miała wpływ na wynik wyborów?
do czarnej ulotki było podsumowanie przewodniczącego Rady Miejskiej Tomasza Olesiaka, który na bodajże pierwszej sesji, która się w ratuszu odbywała, no wyraził takie życzenia. Mniej więcej tak zapamiętałem, że to brzmiały mniej więcej tak, że chciałby życzyć na koniec kadencji, żeby podobna ulotka nie spotkała pana Sielickiego. I powiem szczerze, że ta ulotka po prostu była no, wyjątkowo nieelegancka, niekulturalna, no, w ogóle bez poziomu. Ale już nie ma co wracać do ulotek. Ja myślę, że to była to już historia i myślę, że ludzie też mieszkańcy zapomnieli o tej ulotce.
To są tacy, którzy pamiętają to, ale mamy budżet miasta Świebodzin. Na tle miast w województwie lubuskim porównywalnych, miast powiatowych, należy powiedzieć, że ten budżet jest imponujący. Miasto po poprzednim burmistrzu panu Dariuszu Bekiszu i po panu jako zastępcy burmistrza nie miało w zasadzie zadłużenia, a jednocześnie był on prorozwojowy. Są wydawane miliony na inwestycje miejskie. No, wspomnę chociażby tutaj oddany do użytku niedawno odremontowany Dom Kultury. Jak pan widzi obecnie po 4 latach kadencji, ponieważ możemy powiedzieć, że mamy już 3,5 roku kadencji, czyli bliżej jest do końca, do listopada 2023, realizację obecnie 3 budżetów już nowego burmistrza?
No ja bym nie określił tego budżetu jako imponujący. Jest to taki typowy budżet miasta wielkości Świebodzina. Może nieco sytuację poprawiły no, te wskaźniki, które mówiły o braku zadłużenia, jak burmistrz Bekisz odchodził ze stanowiska. No, w tej chwili jednak te długi no, w błyskawicznym tempie urosły, no i niestety, wiadomo, one ciążyły po prostu przyszłym pokoleniom. Natomiast tak naprawdę to trudno by było powiedzieć właściwie, na co te wszystkie kredyty zostały pozaciągane. No jakoś tak nie widać tego w mieście.
Czy jest to związane z małą transparentnością działań pana burmistrza, czy też Rady Miasta, czy też braku wytyczonego, jawnego i przedstawionego mieszkańcom celu?
No nie nazwałbym tego, że brak transparentności, no niemniej jednak no, jakichś spektakularnych tutaj inwestycji dotychczas no, nie było. To w zasadzie wszystko, co miało miejsce, te wszystkie zadania, które były realizowane, to zostały po poprzednikach i właściwie one jeszcze w tej chwili są kończone przez akurat pana Tomasza Sielickiego.
A oddanie parku miejskiego, ja byłem na otwarciu, jak wielu mieszkańców Świebodzina, no jest to imponująca rzecz. Chcę przypomnieć tylko, że kiedyś w 1997 roku miałem interpelację jako radny miasta o taki park i po wielu, wielu latach doczekałem się otwarcia.
No tak, bo nad tym parkiem debatowaliśmy już na początku lat 90., jak razem zaczynaliśmy pracę w samorządzie. Pomysły parku rodziły się znacznie wcześniej, jeszcze w poprzednich władz, w poprzednim systemie. Pomysł był i to po prostu akurat przez to, że burmistrz Dariusz Bekisz no, ukochał Świebodzin, to też miał w sercu ten park i tak miał specyficzne takie podejście do realizacji tej inwestycji. Natomiast no ja zawsze będę miał w głowie, że to jest w zasadzie mój projekt i jestem zadowolony w sumie, że z drobnymi błędami, ale został on fajnie zrealizowany. Dosyć się fajnie prezentuje, naprawdę mi się bardzo podoba. Mieszkańcy też widzę, że są zachwyceni. No niemniej jednak no pewne rzeczy bulwersują, no tak akurat mnie, ponieważ ja te wszystkie działania znałem od środka i powiem szczerze, że no nie mogę się pogodzić z tym, że ponieważ znam już rozliczenie tej inwestycji, podsumowanie. Szanowni Państwo, no nie mogę się pogodzić z tym, że ponad 5,5 miliona złotych nie zostało wykorzystane przez burmistrza Sielickiego i trzeba było oddać do Warszawy po prostu te pieniądze, zwrócić. Natomiast w odpowiedzi na moje takie interpretacje, na takie stwierdzenia, Burmistrz Tomasz Sielicki, on mówi, że on nikomu nic nie oddawał, bo on niczego nie wziął. No to jest takie po prostu słowne potyczki i niestety to jest ta wielka porażka burmistrza, że nie potrafił wykorzystać pieniędzy, które myśmy no, kilka lat wcześniej załatwili i to mógł się trochę lepiej postarać, ale ja na ten temat po prostu już wiele też i pisałem i wiele razy mówiłem. No niemniej jednak dobrze, że się udało i że rozliczył i że ten park funkcjonuje. No jest tam pewnych jeszcze kilka mankamentów, o których ja też postaram się przybliżyć, ponieważ w tej chwili jestem w trakcie zadawania pewnych pytań też pracownikom urzędu. Dosyć bulwersująca sprawa też jest, proszę Państwa, mianowicie taka, że pawilon, który ma 28 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, mówię tu o pawilonie <clears throat> WC, no niestety jakoś strasznie czy koszmarnie drogo kosztował, bo z informacji, jakie uzyskałem z urzędu, kwota w rozliczeniu za pawilon i jakieś instalacje jeszcze dodatkowe do tego, to jest ponad 1 600 000 złotych. Trudno sobie wyobrazić. Zadałem kolejne pytanie jeszcze pracownikom urzędu, żeby mi wyjaśnili, ile po prostu no, te ubikacje kosztują. Byłem oglądać po prostu, czy tam jakieś ze złota są elementy wykonane, ubikacje czy klamki. <clears throat> No nic podobnego. Zwykłe blaszane ubikacje, takie jak na autostradzie, zwykłe no, jakieś niecenne płytki na posadzkach i na ścianach, ale to się jeszcze dowiemy dokładnie, jaka wyjdzie cena metra kwadratowego ubikacji w Świebodzinie w parku. Myślę, że to możesz zaszokować, ta wielkość, ale na razie nie mówmy już więcej na ten temat.
No ciekawa informacja, ale chodzi o Radę Miasta. Pan burmistrz Sielicki nie posiada tam <clears throat> przewagi, ponieważ przewodniczącym Rady Miasta jest pan Tomasz Olesiak z Forum Samorządowego. Przypomnę, że są również reprezentanci Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej i kilku radnych Pro Świebodzin. Jak wygląda sytuacja w Radzie Miasta, jeżeli chodzi o obsadę <clears throat> głosowania radnych? Jednak przez te 3 lata pan Sielicki nie ma problemów większych z radnymi.
No powiem szczerze, że akurat ja nigdy nie podchodziłem do Rady Miejskiej w Świebodzinie, ani w latach poprzednich, ani w tej chwili, jako do instytucji czy do tworu, który w jakiś sposób jest upolityczniony. Tutaj zawsze obserwowałem takie zjawisko, że wszyscy działali dla dobra miasta i mówiąc szczerze, Tak to też i w tej chwili widzę. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że w ostatnich kilku bardzo istotnych kwestiach, no niestety, pomimo że burmistrz Tomasz Sielicki proponował projekty uchwał, <clears throat> nie zostały one przez radnych, czy przez większość radnych zaakceptowane. Zaczęła się, proszę Państwa, no tutaj no, takie zjawisko powstało po raz pierwszy, jak dwukrotnie byliśmy atakowani przez rodzinę Bezak jako Rada Miejska i przez pana burmistrza Tomasza Sielickiego nachalnymi po prostu atakami, które zmierzały do tego, aby zmienić plan zagospodarowania przestrzennego działki, którą wcześniej kupili w przetargu od miasta. Jest to rzecz zupełnie kuriozalna i niespotykana w kraju. Myślę, że przez wiele lat jeszcze się nie wydarzy coś podobnego w Polsce. Natomiast no i od tego czasu ja uważam, że odnoszę bardzo wiele sukcesów w wielu dziedzinach. Ostatnio wygrana bitwa z burmistrzem, czy właściwie wspólnie z mieszkańcami Rozłóg w sprawie chociażby no, przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego na terenie miejscowości Rozłogi. No tutaj znowu akurat widzimy, że deweloperzy bardzo mają no, dobre jakieś takie układy z panem burmistrzem i to mnie trochę martwi. No, ale na szczęście radni, tutaj muszę wszystkich pochwalić, że niestety, ale nie poparli Sielickiego, a jednak przychylili się do głosu mieszkańców i to jest bardzo cenne. Dlatego pomimo, że mamy może czasami różne zdania i nie zawsze jestem zadowolony z decyzji, jakie zapadają, ale no, wielki szacunek dla nich właśnie za to, że argumenty merytoryczne z mojej strony często spotykają się ze zrozumieniem.
No jest pan bardzo aktywnym radnym, ale mam jedno pytanie do pana dotyczące, że tak powiem, sytuacji wokół Świebodzina. Jak pan ocenia tą 3,5-letnią współpracę zapowiedzianą bardzo silnie w kampanii wyborczej Tomasza Sielickiego z Urzędem Marszałkowskim i z pozyskiwaniem środków unijnych? Czy widzi pan sukcesy na tym obszarze?
No, szanowni Państwo, nie widać tych sukcesów. Było kilka zabiegów, czy kilkanaście zabiegów PR-owskich przez te 3 lata, ale to w sumie ze strony tylko i wyłącznie pana burmistrza Tomasza Sielickiego, natomiast <clears throat> żadnych efektów nie ma tak naprawdę. I tutaj myślę, że to takie były jakieś młodzieńcze wzloty, nie poparte żadną wiedzą ani doświadczeniem.
Chociażby no, sprawa Loro, gdzie takie były szumne bardzo zapowiedzi, no niestety, ale jak się okazało, że trzeba coś nad czymś popracować, jakieś decyzje podjąć i działania, to ani pan burmistrz, ani żaden zastępca nie raczył nawet pójść na spotkanie do pani prezes, żebyśmy ten temat jakoś zgłębili i spróbowali razem wspólnie zadziałać z Urzędem Marszałkowskim, czy Rada Miejska. Oczywiście podsuwaliśmy, czy ja podsuwałem propozycję, jak to należy zrobić, ponieważ za kadencji Bekisza mieliśmy doskonały pomysł na to, żeby odbudować cały zamek. No niemniej jednak nie udało się wtedy z Urzędu Marszałkowskiego uzyskać pieniędzy, ponieważ były na ten cel przeznaczone zbyt małe środki akurat w tej alokacji i tutaj akurat ponieśliśmy porażkę, ale pomysł był mega genialny, ponieważ no, tylko i wyłącznie współpraca samorządu gminnego akurat z Urzędem Marszałkowskim w tej materii może doprowadzić do tego, że ten zamek po prostu zostanie odtworzony i odbudowany. W innych dziedzinach to po prostu nawet nie mamy o czym wspominać, bo praktycznie no, ja nie znam jakichś takich bardzo spektakularnych przypadków, które gmina Świebodzin otrzymałaby pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego. No, przytoczyć należałoby, sądzę, w tej sytuacji ścieżkę do Kupienina i do Szczańca, na którą otrzymał gmina Świebodzin pieniądze i w tej chwili trwają procedury przetargowe, które polegają na tym, że burmistrz wyłoni wykonawcę, ale oczywiście nie obyło się również tutaj bez skandalu, bo ja uważam, że wielkim skandalem było to, że burmistrz zaproponował na sesji na koniec stycznia radnym Rady Miejskiej, aby przeznaczone pieniądze na realizację ulicy Zachodniej, na wspólną inwestycję gminy i powiatu, zabrać w kwocie 1 400 000 złotych i po prostu dać, dołożyć w budżecie, czy zmienić przeznaczenie na ścieżkę. No i doszło do takiej sytuacji w sumie no bardzo przedziwnej, będziemy jeszcze na ten temat też rozmawiali, tak, że sprawa wylądowała w Regionalnej Izbie Obrachunkowej, ponieważ ja zaproponowałem zgoła inne rozwiązanie. My, proszę Państwa, nie jesteśmy po to, żeby obcinać jakieś inwestycje albo utrudniać jakieś inwestycje, a raz dane słowo to musi być droższe od pieniędzy i tutaj akurat radni poparli mnie praktycznie wszyscy. No skoro w grudniu daliśmy pieniądze w budżecie na ulicę Zachodnią, na remont i przebudowę, to nie można w styczniu procedować, żeby zabrać te pieniądze, proszę Państwa, bo to tak się po prostu nie robi. Trzeba podjąć inne decyzje związane ze zmianą wydatków budżetowych czy dochodów i takie zostały zaproponowane przeze mnie, uzyskały poparcie radnych i ta inwestycja może być kontynuowana i zarówno ścieżka do Kupienina, jak i ulica Zachodnia. Tutaj no nie możemy sobie jako radni pozwolić na to, żebyśmy działali wbrew potrzebom mieszkańcom i wbrew inwestycjom, które były wcześniej już planowane.
Rada Powiatu nie tak dawno zaopiniowała pozytywnie projekt płatnych parkingów, jednak decyzję podejmują radni miejsca. Tutaj odpowiedzialność za to ponosi głównie burmistrz jako inicjator tej uchwały. Na jakim to jest obecnie etapie i jak pan to ocenia?
Trudno powiedzieć, na jakim jest etapie, ponieważ aktualnej wiedzy, pomimo że jestem bardzo aktywny i się wszystkiego dopytuję, na ten temat nie ma. Z tego co wiem, to były jakieś uzgodnienia właśnie z powiatem. Natomiast na tą chwilę po prostu czekamy na jakąś propozycję ze strony burmistrza. No i jest koncepcja, z którą oczywiście radni się zapoznali. Burmistrz zlecił to firmie z Wielkopolski, chyba z Poznania. Zostało to zaprojektowane jako, centrum miasta zostało zaprojektowane jako strefy płatnych parkingów i no w tej chwili trzeba by było to wdrożyć po prostu jakoś w życie, skoro burmistrz taki pomysł miał. No, myśmy z Bekiszem przez ponad 25 lat opierali się tej koncepcji, natomiast podobno to są, znaczy opieraliśmy się koncepcji płatnych parkingów. Natomiast podobno w tej chwili no, wszystkie miasta no niestety wprowadzają te opłaty. Nasze działania zawsze były takie, żeby no nie być za bardzo no takim, nie narzucać dodatkowych opłat, dodatkowych podatków, żeby woda była tania, żeby śmieci były tanie. No i w tym kierunku zawsze działaliśmy. Uważaliśmy, że na tyle sobie ludzie poradzą i że nie trzeba robić płatnych parkingów. Zostały zbudowane olbrzymie tereny przeznaczone pod parkingi tutaj po prostu w centrum miasta, w tym bagnie czy na tych nieużytkach. One doskonale sobie tam spełniają funkcję. Miejsca parkingowe zawsze tam są. Nie sądzę, żeby te opłaty były konieczne, ale większość rady zdecydowała, że jednak no, te opłaty będą. Także poznamy, jakie po prostu będą tego owoce
Panie radny, jakie plany na przyszłość?
niebawem.
Wybory samorządowe są już w przyszłym roku. Czy może Rada Powiatu, Rada Miasta, czy może jakieś dalsze działania?
Bardzo wielu mieszkańców prosi mnie o to, abym wrócił do urzędu. No i generalnie wszyscy właściwie spotkani na mieście, znajomi różni, bliżsi i dalsi, mówią: Krzysiu, wróć i zrób tam wreszcie porządek w tym urzędzie, ponieważ no w tej chwili po ponad trzyletnich rządach pana Sielickiego niestety, ale sporo osób jest niezadowolonych. <clears throat> Ja byłem pierwszą osobą i w tej chwili dalej jestem również no, osobą, która bardzo krytycznie ocenia no, rządy pana Tomasza Sielickiego. Dostrzega te no, słabe rządzenie również wielu innych mieszkańców. No i generalnie wszyscy do mnie mówią: Krzysiu, wróć, dlatego też postanowiłem, że jeżeli zdrowie będzie dopisywało tak jak dotychczas, no, najprawdopodobniej będę starał się startować na stanowisko burmistrza. No nie może, proszę Państwa, to być tak, że mieszkańcy są zwykli ludzie, zwykli mieszkańcy, no nie są za bardzo szanowani. Natomiast w tej chwili widzę, tworzy się, no nie wiem jak to nazwać, Republika Deweloperów. Może należałoby powiedzieć, że tutaj kto inny rządzi w mieście Świebodzinie, czy jakieś takie znajome rodziny, powiedzmy, pana burmistrza Tomasza Sielickiego, jego przyjaciele, znani, słynni, już z bardzo wielu różnych i relacji medialnych i spraw sądowych. No, generalnie rzecz biorąc, pożyjemy, zobaczymy, panie Tomaszu.
Szanowni Państwo, chciałbym podziękować panu radnemu. Wszystkiego najlepszego, życzymy sukcesów, spełnienia marzeń i dalszej działalności na rzecz samorządu. Chcę przypomnieć, że naszym gościem był dzisiaj pan Krzysztof Tomalak, radny Rady Miasta, wieloletni zastępca burmistrza oraz samorządowiec od zawsze. Dziękuję bardzo, panie Krzysztofie. Również
Dziękuję również.
dziękuję.